Okej, siemano wszystkim, witam was w drugim odcinku. Zagrajmy w Dishonored The Knife of Dunwall, fuck. Jak to możliwe, że mnie nie zobaczył? Po prostu magia. Magia, magia, magia. Jeszcze raz.
Let's just see what happens if I get another crack at this guy.
Tamten zaraz mnie zobaczy. Przydałoby się z powrotem dostać tam.
We got a prowler.
Tam chodzą gnoje.
Again, she has to see me.
Scumbag. O!
Let's just see what happens if I get another crack at this guy.
Co jest? Jakieś tutaj ostro powalone rzeczy. On tu przyjdzie, to ja go wtedy zabiję. Albo ogłuszę. Zobaczymy, co mi się bardziej przyda.
If he comes back, I'll earn another promotion.
If I get another chance at this guy, he's fish bait.
Tam na dole mógłbym pójść.
We got a prowler on the loose.
Another t-
Zamknij ryj.
Ring the damn alarm! Guards, to me! Whiskey for a week if you
Ła, co gnój! Taki wał.
die!
Stul pysk. Dobra. Taki wał.
Check under everything.
Flank him! Watch out! Here you are!
Dobra, a, god damn it! God damn it! Ho, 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 R.
Watch out!
Dobra, teraz powinno to ucichnąć.
Come on, please!
Ponieważ schowałem się, tak? Wiem, że pojemnik ten pełny jest w środku.
Got you now! Someone get over here!
Ja mam pistolet przecież. Mam pistolet, mam.
Watch it!
Ha, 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 ha. Ła! Fuck this shit. Co jest? R. T. Sobie zażyję. Dobra. Tutaj.
Where do you go? Oh, he could be chump.
Powiedzmy, że to mi cokolwiek dało. Tu mnie wykrywa gno-, gnojostwo.
Be seen on the slaughterhouse grounds. He is to be captured or killed on sight. We have the full compliance of the law and the city watch.
Dobra, już ogar, ogar.
Uh, I hate skimmers like you. Always snooping and snooping. Quit hiding.
Oh, I'll find you.
Przydałoby się to zabrać. Co tam się stało z nim? Jakieś niezłe wiksy.
When I find you, it's going to be bad. All right.
I won't be catching this rat bastard.
A bo ja, ja, nie, ja nie byłem sneaky. Ej, ej, gdzie się patrzysz, pedale? Ej, ej, gdzie się patrzysz, pedale? Dobra, to było bardzo głupie.
None of this would have gotten so bad.
W szczególności, że zaraz tu ktoś przyjdzie.
Or
Brawo dla mnie. To była piękna akcja. Właź na górę.
look sharp. Got a
Nawet nie wiem, jak do niego mówić, bo wcześniej mogłem mówić Corvo, a teraz nie, nie wiem, jak on się nazywa. Daud. Tak on się nazywa? Nawet nie wiem. Kolejną, kolejną grą taką sneaky to będzie Thief. Ale Thief będzie dopiero... Mam tylko dwie takie strzałki? Ale przynajmniej go uśpię.
Better hope I don't find you. You hear me?
No, ile można cię tym sz... No, ile ja cztery strzały na niego zużyłem?
Slaughterhouse ground. He
Powaliło?
You see something?
is to be captured or killed on sight.
Holler.
Dobra.
We have the full and the city watch.
Oni tutaj są czujni, tak? Ale i tak nikt, nikt mnie nie znajdzie, bo jestem sneaky fucker.
Skimmers like you, always sneaking and snooping. Quit hiding. You ain't leaving this place alive.
Eee, dobra.
guards, to me.
A week's pay for whoever.
Guards to me. Do kogo oni strzelają?
You're here somewhere, scum.
Wszyscy są czujni. Fuck, to jest bardzo niefortunne.
Check everywhere.
To są bomby dymne? Są granaty. Są miny. Są granaty. Są jakieś jeszcze inne strzały. Kurde, wszyscy są... To nie wychodzi tak, jak ja bym <laughs> chciał, naprawdę. Ile mam jeszcze pot? dziewięć. No to zażyję sobie jedną na manę. Czy to, to jest mana? No to jest mana, tak.
Look around.
Muszę się dostać do tamtego gnoja, żeby go przeszukać. Bo on ma moje, dużo moich strzał.
When I find him, it's going to be bad.
Ja potrzebuję strzał.
Better hope I don't find you.
Ech.
Look around.
An
He's here somewhere.
Dobra.
intruder has been seen on the slaughterhouse grounds.
Koniec alarmu.
He is to be captured or
Oni się zaraz uspokoją. Ten już się uspokaja.
we have the full of the law and the city watch.
Dobra, uspokoili się wszyscy. Wszyscy są już spokojni. Więc teraz można by...
Masks. Those dreams gotta stop.
I'll write to her again.
Teraz można by się tam...
She has to see reason.
Muszę, muszę się tam, muszę się tam dostać, po prostu muszę. Yy.
Look out. We got someone skulking around.
Mam pomysł. Może nie wyjść, ale mam nadzieję, że wyjdzie.
Ah.
To ktoś mnie zobaczył? Bo taki dźwięk, jakby ktoś mnie zobaczył.
More than butchers and workers. Keep a lookout.
Tamto muszę, muszę tamtą zabrać.
None of this would have gotten so bad if that damn fool Corvo hadn't killed the Empress.
Ale tutaj jest strasznie dużo tych gnoi. Przydałoby się chociaż ich powybijać. Tak, no ustań na chwilę, to cię w łeb strzelę. Dlaczego nie mam celownika, nie mogę przybliżyć.
Let's just...
Dobra. To było szybkie. Tym okiem nic nie zobaczę, nie? Oczywiście, że nie.
Like another chance at this guy, he's fish bait.
Jeszcze gdybym wiedział, gdzie, gdzie te gnoje są, to bym, to bym się bardzo, bardzo cieszył. Ktoś tam łazi w środku? Tak.
Another promotion.
Ktoś tam w środku jest. Tu idzie gnój. Cofnę. Ja kucam, kucam. Tu jest... Tego przydałoby się ubić. Tego w środku.
Those dreams gotta stop.
Nie chcę wchodzić w otwartą walkę.
Another chance at this guy, he's...
Bo to nie, nie wyjdzie mi na dobre.
Hate it when the damn things sing.
Gdzie ty jesteś? I ty weź idź tam, co? O, jak ładnie.
Sharp, we got a problem.
Dobra, weź. Open.
An intruder has been seen on the slaughterhouse grounds.
Zamknij ryj, nie widziałeś mnie. Jolo! <laughs> Okej. Ta latarnia cholerna mnie widziała. Nie mam, nie mam żadnego... O, tam coś jest jeszcze. Stryk. Teraz już ma moc. Tylko to, to, co, co, co to robi? A, łańcuch, dobra. Zawsze spoko, po łańcuchu mogę sobie wejść. Ej, właśnie. Dobra. No i wbijamy po łańcuchu. Mm, tu. Use. Enter. Dobra. Jakimś cudem udało nam się wejść po kilku failach. Udało się.
Rothwild's got a stubborn reputation.
To dobrze.
I doubt asking nice Like is going to work. We'll have to find a more persuasive means of getting what you want out of him.
Co tam się dzieje? Jakieś dziwne wiksy.
He's probably close to his office.
Uuu.
We should start there.
Oczywiście, że tam pójdę najpierw. Plażo, proszę. Eee, anuluję to najpierw. O! Fajnie, mogę nawet... Mogę, mogę nawet podskoczyć i w powietrzu. Jakaś notatka, coś. Nic fajnego, nic wartego uwagi. Dobra, kucniemy. Polecimy tędy.
Daud, I spotted a makeshift interrogation room in the meat locker.
Cutscenka.
It might be useful to you, considering our mission here.
Ło, jakie tu... Ło, co tam jest? The fuck, tam się muszę dostać, dobra, ale... How? Mógłbym przejść tam dołem, ale po co? <laughs> Przecież ja jestem assassino ninja assassinem. I ja mogę chodzić takimi ścieżkami jak ta. <gasps> No to było mądre z mojej strony. To było piękne po prostu. dwadzieścia jeden. Autosave. Na, na szczęście. Okej, to był autosave z tego, z runy. Dobra. Mam nadzieję, że to można pominąć.
Daud, I spotted a makeshift int-
Tak, F. Skip. To już widziałem. Więc nie, nie mogę temu ufać tak w stu procentach. Bo wtedy, no, no po prostu trochę zwaliłem, tak? Nie ukrywając. Teraz spróbuję zrobić tak. Dobra, teraz pykło. Ale teraz i tak muszę stąd zejść. Pytanie jest, gdzie mam stąd zejść, tak żeby było najbezpieczniej. Tam nie wejdę. Więc ten ma w ogóle za sobą ten taki bez... Be, niebezpie-, to nie jest bezpiecznie. Dobra. Zaraz, zapiszę grę najpierw. To jest w ogóle pierwsza misja, już daję dupy.
Shut your blowhole and get back to work.
Dobra, tutaj nikogo nie ma. Jest panel z jakiś... Czym jesteś? Jesteś rekinem. On żyje! To coś żyje, Boże. The fuck? Are you serious, bro?
The power system In there looks like it will put down that whale in an instant. I almost think you should.
In an instant.
I know they're just beasts, but still.
Quick save. Hold. Mogę spojrzeć. Tego chyba nie ma. To wchodzimy. Pistolet, naboje.
What a sad song the behemoth sings.
Użyję tego.
It looks right at me when I sit here to have my nightcap.
Jakąś kombinację mogę ułożyć?
Yeah. A fly next to you, but I'm your master.
Jakaś, coś, kombinacja tutaj.
Killed a hundred of your kind,
Tutaj może kombinacja będzie zawarta? Nie.
and I'll kill a thousand more before I'm done.
Może gdzieś tutaj.
Drain you and feed you to my vultures.
Nie, tu jest tylko to, bolety. A bolety bardzo chętnie o pistolet.
Crows and whales don't touch that lot. No, sir. They don't have heart.
Też sobie wejdę.
But by the outsider, I think I still have a small one.
To w ogóle jakieś takie porąbane dźwięki słyszę.
Shriveled and blackened as
Szczerze mówiąc, są przerażające.
You were working for Ramsey. How long? How much does he know by now?
alive I have another drink.
Ramsey? No, this is about the workers. This is about fair.
Słyszę, że ktoś idzie. Ja stąd wydupcam. Ja tam wolę się nie bujać. Nie, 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 nie. Właśnie, nie chcę tego zbić. Jak to zbiję, tam przesrane. Tutaj coś nie.
Privilege is lost to you.
Dobra, zapiszę grę. Tak, tak na jolo tam wejdę. Znaczy, nie będę tak wskakiwał jak, jak, jak Rambo, ale po prostu wejdę.
No, Ramsey. When he comes for me, he'll kill you.
O.
He'll gut you like the street filth you are, and feed you to the rats.
Tutaj chyba nikogo nie ma. Na moje szczęście.
Ah, now it comes out. No one is I've
Fleet report for the month of Nets.
Mam nadzieję, że nikt tego nie słyszy.
Dauntless sailed north ten days to no
butchers of the finest.
Tych takich odtwarzanych rzeczy.
result. Word is she restocked at Driscoll to pursue a large pod east of Moore.
You're not.
Bo jak to słyszą, to mam lekko mówiąc przesrane.
Delilah's coming back fully loaded. No report.
I can do
Znowu słyszę, że ktoś idzie. To sobie przeczytam tak.
Lights are singing.
first.
Not a sign of
Tam są gnoje.
This
A,
us.
conversation is going to last a
a, a, a.
The Huntress is in dry dock
long.
Ja mam po prostu go zabić? Tak, o.
time ramming off Pandyssia. Damage, they say it wasn't a whale. Or if it was, it was a very odd-looking one.
You're going to fight me. I can tell. This is going to be fun.
Yy, zepsułem cel misji, to może tam wrócę i podejdę do niego po prostu. Zobaczymy, co to da.
You don't know Ramsey. When he comes for me, he'll kill you. He'll gut you like the street filth you are, and feed you to the rats.
Ah, now it comes out. No.
Mam, mam to zrobić, tak?
No!
Tak.
Well, Daud, what do you want with me?
I'm not here for you. I'm here to learn about a ship called the Delilah.
Did the Lord Regent send you? That old fool, Hiram Burrows. I know all about the Delilah. All of it. And I can give you exactly what you want.
Please do.
Not so fast. I need something from you in exchange.
That's what I thought. What?
We're both professionals, Mister Daud. I was hired to get these gutless workers striking, which I did very nicely. And then destroy the slaughterhouse itself. That's where I got caught. And that's where I need your help.
How?
The whale oil in those tanks out there is enough to destroy this entire place. The important industrial bits, especially. Just open all the valves at once to let the oil start flowing. The pressure will go out of control and... boom.
What about the people inside?
Growing a conscience? The factory workers are already out. My boss will hire them on, in better conditions than they'd ever see here. Not the butchers, though. They can die screaming for all I care.
Don't try and con me.
Wouldn't dream of it. Here's the key. Don't get caught. You take care of the slaughterhouse, and I'll tell you everything I know about the Delilah.
You know, I could put you in Rothwild's interrogation chair myself. Why should I bargain with you?
Because it's a long and messy solution. And I'm gambling you're not the kind of man who likes that. Make a deal with me, and I can tell you what you want and pay you for your trouble.
I'll consider it.
O Boże, tyle celów, tyle celów. Tutaj coś, teges. Tego zlutuję na pociski. Tutaj żarcie. O, żarcie, żarcie, żarcie. Kurwa, to nie Jezu, mówię, mówię, ha! Niechcący mu powiedziałem, ja kurwo. A zapiszę sobie grę.
The Empress should have hired you to protect her. We'd be living in a different world now.
A nie wykonałem opcjonalnego zadania. Shut the fuck up. Mm, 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 mm. Co? Mm. Ciebie też mogę zabić. Mm.
Madness! Stop!
<laughs> Kroję ją po twarzy. Bo mogę, bo kto mi zabroni? O, po to na życie, jak miło. Jakaś kartka gówno warta, kogo to obchodzi. Locked. <laughs> To było mądre. Jak ja pierdziu. Dobra. Wracamy, bo tam coś trzeba było wykonać. Są wszystkie główne questy? Czekajcie, J. Objective, optional. Wyłącz mi opcjonalne, bo ja nie chcę opcjonalnych. To wszystko są główne questy. Jakieś trzy pojemniki z olejem, coś w tym, co, co, coś w tym stylu, coś teges. Aha, to nic nie zrobię. Dobra, to wyjdę tędy. Tamten gnój chyba tam idzie. Stul pysk, ty szmatą. Coś cię pytał o zdanie? Nie, no to zamknij ryj. Dobra. Tam są jakieś te pojemniki z olejem, ale tu jest dwóch tych gnoi. Dobra, ja sobie zapiszę grze. Nie wiem, czy dał radę, by ich obezwładnić. Niech przejdą, ja sobie postaram się wejść tam na dół. Tam jest gnój. Tam jest gnój. Gnoja da się obezwładnić. Gnoja się obezwładni i szybko hold, hold. Tak, żeby tutaj nic się nie stało. Tu go odłożymy. I coś tutaj trzeba zrobić. Teraz szybko kręcimy, kręcimy, kręcimy. Hops. I jak najszybciej stąd wydupcamy. O, dobra. Ten załatwiony, proszę bardzo. Ładnie, pięknie. Pojemnik załatwiony. Dobra. Teraz pięćdziesiąt dwa, tutaj dwadzieścia metrów. Jest tam, ale on jest tam. A tam by trzeba się wytrudzić, żeby tam dojść. A ja się nie chcę trudzić, żeby tam dojść. Ja się postaram tędy <laughs> dostać. Tak będę skakał po tych, tak, tak będę. Kto mi kurde zabroni? Ten może mnie tylko zobaczyć, ale to tam, to tam wał, nie? Jest ryzyko, jest zabawa. To są jakieś gnoje, nie wiem w ogóle kto to jest. Ten się tutaj na mnie lampi prawie, że i mnie nie widzi. Więc casuali, nic mi nie jest. Teraz też mógłby mnie zobaczyć bardzo łatwo. Ale po co? Sobie quick save, żeby nie spaść. Dobra.
Says he trusts up free wills and
Tego pana by się przydało obezwładnić albo zabić. Nie wiem, czy on patrzy do góry. Dobra, wezmę sobie slipy, czy norm-, normalne. Mam, mam ich po prostu więcej. Tego pana można by w ryj strzelić po prostu. Tak casually. Ale nie wiem, nie wiem, nie, wi-, nie widzę sensu. Ten zaczął kręcić tym swoim kurestwem. T.